Siema, siema, i witam was w kolejnym odcinku z Robloxa razem YouTube Tycoon samemu, bo oczywiście to Tycoon, dlatego samemu. Słuchajcie, dzisiaj gramy w YouTube Tycoon, czyli coś, co mi się bardzo spodobało z samej nazwy, bo, bo YouTube'a to lubię. Isi Please Channel, tu jest mój kanał. No to co, to zaczynamy coś działać. Musimy zebrać jak najwięcej subów, spróbujmy wbić przynajmniej ten milion. O kurde, play button, dobra, dobra, zaraz. Najpierw video machine, najpierw musimy, start Tycoon to jest. Dobra, zacznijmy Tycoon. Okej. I tu trzeba klikać. I co, zdobyłam po pięć subów. A ja chcę video machine. O, i będę musiał klikać. Ej, podoba mi się to. Kurde, nie grałem jeszcze w Tycoon w ogóle związany z YouTube'em. Ciekawe jak, jak dużo subów wbijemy. Mam nadzieję, że bardzo dużo, bo ja lubię suby. A jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału na YouTubie naprawdę, to zasubskrybuj teraz, ziomuś. Słuchajcie, e, co my tu mamy? Extra upgrade, nie, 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 my nie dołączamy do żadnej grupy, my tutaj sobie troszeczkę zbierzemy kasy. Zbudujmy sobie ściany jakieś. Okej. Okay. Co możemy tu kupić? Podłogę kupmy, a nie, to za dwieście aż. Za pięćdziesiąt możemy kupić ścianki. Okej, dobra, nie, musimy troszeczkę uzbierać tutaj. A to jest jakiś Diamond Play Button Machine. Co to jest? A za dwadzieścia cztery robuxy to weźmy. Hyc. I co? No, halo? O! O, teraz to będą chyba te sobie lepiej szły, co? Czy czemu on nie leci? <laughs> Czemu nic z tego nie leci? Halo? Oszustwo! Scam! Czemu nic nie leci? Miał jakiś... O, dobra, poleciał, poleciał. <laughs> Dobra, opłacało się te trochę robuxów wydać. Dobra, ee, o kurde, o kurde. Dobra, tego się nie spodziewałem. Niech to zupgrade'uje nam jeszcze. O Boże, jak to teraz zasuwa. Jezu, dwadzieścia pięć robuxów, to, to był najlepszy wydatek robuxów świata. Duplikator, konweyor. Ja pitole, co się stało w ogóle? Eee, ulepszmy ściany. Jeszcze raz, jeszcze raz. Drugie piętro, coś tam. Eee, drzwi. Ja pierdzielę. Mm, kupmy w ogóle czerwony przycisk. Brązowy przycisk. Jeszcze za sto będzie yy, ten. Okej, dobra. Niech tam zasuwa. Yy, tutaj jest... Nie, nie, tego nie chcemy. Sup, super upgrader. To na pewno się przyda. Triplikator. O! O kurde, teraz to zasuwa. Wybierzmy sobie kolor oczywiście różowy naszego, naszej podłogi. I zobaczmy co dalej. Co dalej? Musimy iść pewnie na pięterko. Na pięterku co jest? Co się znajduje na pięterku? O kurde.
Yy, o, coś kupiłem. Nie chciałem. Dobra. To jest za dwadzieścia tysięcy, to nie. Karton za dziewięćdziesiąt. X D. Eee, dobra. Po kolei, po kolei. Co jest najtańsze tutaj? Tutaj za dwadzieścia k jest najtańsze. To chwilę nam to zajmie. O, autosave, dziękuję. Myk! O, teraz to zasuwa fajnie. Fajnie, fajnie leci. Słuchajcie, a sprawdźmy, co jeszcze możemy tutaj porobić. Takiego, może na zewnątrz coś możemy. Stół z kasą, to niezły. To tak właśnie youtuberzy mają. Ścieżka, o, ścieżka się przyda. Znaczek. O! Berry bush, to się przyda. Berry bush drugi. Statua, o nie, statuy jeszcze nie kupimy, bo to siedem i pół tysiąca to mi się nie opłaca na razie. E, zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Tutaj są rzeczy z grupy, to podziękujemy na razie. E, no. Halo, Mietku. E, dobra, kupmy ten kolejny like generator. I zobaczmy, jak to będzie teraz szło. Zobaczmy, co mamy w sklepie w ogóle. Mamy z pięćset tysięcy subów za trzydzieści robuxów? Pff, pff, gdyby tak łatwo to szło, gdyby tak łatwo to szło, to ja bym poprosił. <laughs> Dobra, zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Myk. Okej. Myk. Mega upgrader. Myk. Dobra, ale jesteśmy teraz zabudowani. Fame generator. Dobra, to musimy trochę dozbierać. Te trzydzieści k już dozbierajmy, to już nie kupujmy za Robuxy. Trochę pozbierajmy. Silver Play Button już możemy kupić. To za chwilkę, za chwilkę kupimy. Tylko kupmy najpierw ten Fame Generator. Chcę zobaczyć, jak Fame Generator dużo daje. Dobra, dwieście pięćdziesiąt k. O, ale byczy. Dobra. Teraz chodźmy te statuy postawić, bo mi się te statuy będą podobały pewnie. Uwaga. A, takie zwykłe znaczki. Dobra, może być. Myk, myk. <laughs> Myślałem, że będzie coś bardziej takiego ekscytującego. W ogóle strasznie tani jest ten Tycoon, polecam bardzo, bo zobaczcie, to, to są... Psz, to prawie nic jest, sto milionów subów za trzysta robuxów. Ja mógł już skończyć grę. <laughs> e, dobra, dalej. Mm, pięćdziesiąt tysięcy, tutaj dziewięćdziesiąt, dobra. Wiecie co? Ja nie chcę zanudzać, więc kupię jeszcze pięćset tysięcy subów. Myk, dziękuję. E, I kupmy Silver Play Button. Button. Baton, można batona zjeść. I... O Boże, ty nie mogę, muszę kolejne piętro już kupować. Kupmy ściany. Kupmy ściany. Kupmy ściany. O Boże, za sto pięćdziesiąt k ściany, to ja wolę stół z kasą. Tak! Jak prawdziwy youtuber. Nie, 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 nie znam żadnego youtubera, który nie ma takiego stołu w domu. To już, to już jest ten. Podstawa do życia youtubera. <laughs> Taki stół z kasą w domu. Mogę to jeszcze klikać? Mogę i to wtedy szybciej zasuwa. Kurde, no. <laughs> Nie chcę wydawać tak dużo robuxów, ale jest ekstra dropper, V I P room. Co to, to jest V I P room? Mm. Kurde, ciekawi mnie mocno, co to jest V I P room. Nie chcę wydawać tak dużo robuxów, ale... V I P only, tutaj jest.
Zobaczmy, co my tu mamy. A V I P za osiemdziesiąt robuxów jest. Moglibyśmy kupić, ale co nam będzie dało V I P? To ja nie wiem. Wiecie co? Kurde, troszeczkę słabo, ale będę chyba musiał jeszcze kupić. Nie wiem, czy V I P-a, czy te suby. Chyba suby kupimy. Ale kupimy więcej subów. <laughs> Kupimy dwa miliony subów. <laughs> No nie mogę, sorry widzowie. <laughs> Ale no... A, zdobyłem jakiś achievement w ogóle, że Gold Play Button. E, dobra. Po kolei. O Boże, trzy miliony kosztuje to? Super Fame Generator. Mm, czemu to jest bridge? <gasps> O kurde, dobra, już widzę, po co jest bridge, sobie zaspoilerowałem trochę. E, Mega Fame Generator. Ultra Fame Generator. Myk. Epic Fame Generator jeszcze jest. Nie, już nie będziemy wydawać na tą grę, słuchajcie. Tylko troszeczkę poczekamy, żeby się uzbierało. Bo widzę, że ta kasa nie leci tak, tak strasznie słabo, tylko leci bardzo fajnie właśnie. Leci spoko, tylko że po prostu, no, czekać to tak głupio, co nie? Głupio tak czekać. W ogóle obczajmy sobie, oni, jak oni zmieniają? A, bo to jest team. Ja jestem czerwony team. Aha. Kurde, oni mają inne kolorki, ja bym chciał różowy. Jest pink? Nie, jest purple tylko. E, kupmy. Nie, poczekajmy na ten e, Epic Fame Generator i zobaczmy, co się dzieje w ogóle na mapie. Jak wyglądają te innych ludzi. Tutaj mają te, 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 tutaj dopiero to zaczyna. Tutaj coś też zaczyna. E, o co chodzi? Hmm. Można sobie kupować takie ubranka YouTube'owe. O kurde. Nieźle. Click me to talk. Pogadajmy. Mine is Noob Army. A, że favorite YouTuber. A, no to tutaj Puzonik powinno pisać. <laughs> O kurde, V I P helikopter może latać gdzie chce. No dobra, nie, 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 nie dam się pokusie, nie dam się pokusie. Nie mogę, nie, nie, nie. Mam być grzeczny, nie będę wydawał Robuxów już. Bo już wydałem Robuxy. A, Robuxów, wiecie, nigdy, nigdy mało. <laughs> Dobra, mm, zabierzmy się teraz, bo już prawie milion mamy. Zabierzmy się za dalej upgrade'owanie naszego tego YouTube, naszego kanału. Co my tu jeszcze możemy na dole? Na dole na pewno nic, bo tutaj zapierdziela to. Eee, myk. Prze- Czemu nie mogłem przeskoczyć? Tego nie wiem. Eee, dalej. Myk. Myk, dobra. Ekstra generator sobie teraz kupimy, żeby jeszcze ta kasa szła. Epic Fame Generator, sorry. No to milion pięćset też trochę pozbieramy. A potem dozbieramy do jakichś półtorej miliona i zrobimy sobie Kurde, korci ten złoty przycisk też, ale no... Nie będę tak robił. E, jest jeszcze Rainbow Upgrader, to też będziemy musieli zrobić, ale dobra, na spokojnie. Najpierw kupmy ten Epic Fame Generator i zobaczmy, co tutaj można jeszcze zdziałać, bo jestem mega ciekawy, jak wiele tu można zdziałać yy, po prostu i do jakiego pułapu się dochodzi, bo widzę, że to jakiś helikopter jest w ogóle. Wow, to chcę mieć. To jest ostatnie piętro w ogóle teraz będzie budowane i tam będą już budowane rzeczy, czyli to, jak wymaksuję to, to już będzie kasa zapierdzielać. Czyli zróbmy tak. I pięć milionów za Rainbow Fame Generator. Kurde, ile kosztuje ta kasa? dziesięć milionów za sto pięćdziesiąt robuxów? Nie, to jest całe moje robuxy. To trochę by mnie zabolało. Trochę by mnie to zabolało, wiecie? A mogę poczekać to zdobyć. No ale takie... Kurde, trzy miliony by się przydały teraz. A, bym miał ten upgrader. O, to leci szybko. Patrzcie, jak to leci w ogóle tam na tą linię produkcyjną stąd. Ja pierdzielę. Dobra, czterysta tysięcy mamy subów. Jakbyśmy kupili pięćset, to byśmy mieli milion, a jakbyśmy kupili... Może dozbierajmy milion i kupmy te dwa miliony. Ostatni raz, serio, ostatni raz, już więcej nie wydam. Przysięgam. <laughs> O co tu jest? Tutaj można sobie... <gasps> Tutaj można sobie te robić. O kurde, dobra. To zrobimy tak. A, ostatni upgrade robimy. Ostatni upgrade. Ten, ten, ten Rainbow Upgrader, a potem lecimy z estetycznymi rzeczami, bo, bo naprawdę... No kupimy, no kupimy coś, no kurde, no nie mogę. Ten, podoba mi się ten Tycoon, w ogóle fajny jest, nie jest taki drogi, jeżeli chodzi o Robuxy, a naprawdę jest satysfakcjonujący. Dobra, kupmy te dwa miliony subów. Myk, myk, cyk. I teraz Rainbow Upgrader. Dobra, teraz to musi zapierdzielać, no proszę. Dobra, zapierdziela mocno. Skoki są po co trzydzieści chyba tysięcy subów. No ładnie, ładnie leci. Dobra, to teraz zajmijmy się... E, zajmijmy się na dworze, na razie. Myk, berry bush, sandcastle. No i to jest jeszcze beach chair. To kupmy to krzesełko. Mamy coś tu jeszcze? Nie, na dworze już nic nie mamy, więc wlatujemy do środka i damy jakieś rzeczy takie estetyczne bardziej. Jeżeli możemy jakieś okienka, jakieś coś tam, tam na pewno ten bridge możemy kupić. Już na razie się nie bawmy w... Co? Skąd tu się to wzięło? <laughs> No nie, no i teraz siedem i pół miliona będę musiał kiedyś zebrać. Nawet sobie zbiorę, spokojnie. Eee, dalej. Wyżej, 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 wyżej. Myk, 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 myk. Eee, wbijamy... Tutaj. O, tutaj są boksy, to boksy mam w nosie. Tutaj. Myk. I tutaj od razu bridge. Myk. Mamy już mostek. I teraz myk. Platforma trzysta sześćdziesiąt tysięcy?
No nie, nie wiem, czy chcę tą platformę już, bo jeszcze piętę nie odblokowałem. A co tu można? Upgrade. O, ściany, no właśnie. Ściany. Kolejne ściany osiemset i ja pierdzielę, ile trzeba kasy mieć, widzowie. No, to chyba będziemy musieli dozbierać na następny odcinek. Albo, albo ten, albo jeszcze, no kurde, co my możemy tu sprawdzać? Tak naprawdę chodzi o naszą bazę, tak? <laughs> Chodzi o nasz kanał. Ale słuchajcie, pierwszy milion zdobyłem. Pierwszy milion zdobyłem. Co prawda kupiłem, ale zdobyłem. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Pojedźcie na mój kanał, tutaj się wiele dzieje. Pa, pa!